Rodzice zaczęli jak gdyby takie otrzeźwienie nagle, na, nagłe. I,
I osiemnastka.
i dochodzimy do tej osiemnastki, gdzie ja już wiem, że coś się wydarzy, tylko nie wiem co, ale już jestem w takim stanie krytycznym, że zaczynają pojawiać się wręcz psychozy. Do tego stopnia, że ja w pewnym momencie wchodzę do moich rodziców i im mówię wprost, słuchajcie, i im pokazuję, mówię, ja biorę właśnie, zobaczcie, co to jest. I przerażenie w oczach. Rodzice zaczęli jak gdyby takie otrzeźwienie nagle, na, nagłe, no bo no skądś te zachowania, no było widać, że coś jest nie tak.
Ale to było twoje chwalenie się, czy to było twoje wołanie o pomoc?
Ja myślę, że to było właśnie to drugie wołanie o pomoc. Taki krzyk, zauważcie mnie, nie? Bo już tyle tutaj rozpierduchy robię.
Tyle zeżarłem tego dziadostwa.
Mm, I ja sam sobie z tym nie poradzę, nie? No i, i rodzice zaczynają szukać pomocy.